Pozwoliłem sobie zaprosić Ciebie dzisiaj w to miejsce, bardzo konkretne miejsce, z powodu bardzo konkretnego. Bo dwudziestego drugiego października obchodzimy wspomnienie niezwykłej postaci. Mówi się, że największego Polaka. Otóż dzisiaj wspominamy Jana Pawła drugiego, który był tutaj, w tym miejscu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Znajduje się tutaj sanktuarium maryjne, bardzo szczególne miejsce. I na wyspę, na którą zaraz przejdziemy, przypłynął statkiem z Augustowa Jan Paweł drugi właśnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Postanowiłem nagrać kilka filmów. Jeszcze do końca nie wiem, co z tego wyjdzie, ponieważ mam kłębowisko myśli. Jan Paweł drugi, gigantyczna postać, bezsprzecznie święta osoba, a jednocześnie, szczególnie ostatnio, ciągle atakowany. I kiedy się nad tym zastanowić, to w zasadzie można wyciągnąć zawsze jeden wniosek, że nie atakuje się kogoś, kto jest nieważny. To tylko pokazuje, gdy jest atakowany, jak bardzo ciągle jego przekaz jest aktualny, że ciągle stanowi zagrożenie dla jakichś środowisk, które chcą nas zawłaszczyć, zmanipulować, wprowadzić w błąd. A Jan Paweł drugi, jego nauczanie było po to, żeby nas ochronić, żeby udzielić nam Boga, żebyś mógł bezpiecznie dopłynąć do portu, jakim jest niebo, jakim jest Królestwo Niebieskie, abyśmy mogli bezpiecznie tam dotrzeć. Jan Paweł drugi podejmował ogromny wysiłek. Za chwilę dotrzemy na wyspę. Postanowiłem nie nagrywać takiego systematycznego materiału, ale bardziej podzielić się z Tobą doświadczeniem przeżywania Jana Pawła drugiego, tamtego czasu, bo być może pamiętasz jego nauczanie, może byłaś albo byłeś na jakimś spotkaniu z Janem Pawłem drugim. Kiedy myślałem o tym, co nagrać, jak nagrać, to przyszło mi dwa pytania, którymi się chcę z Tobą podzielić. Kim dla mnie był Jan Paweł drugi? A drugie pytanie zaraz po tym, kim dla mnie jest Jan Paweł drugi? I w kolejnych filmach też będę chciał się z Tobą tym podzielić, a jednocześnie liczę na to, że może coś wspomnisz. Kim dla Ciebie był Jan Paweł drugi? A albo też kim dla Ciebie jest obecnie, teraz, bo może to są dwa różne przeżycia. Niech Tobie Pan Bóg błogosławi we wszystkich Twoich potrzebach, a Ciebie, święty Janie Pawle drugi, proszę, wstawiaj się za nami, abyśmy byli blisko Pana.